Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z unboxingiem paczki od Ewy, Śladami Psa, ponieważ wygraliśmy u nich konkurs, pierwsze miejsce, bardzo się cieszę. Był to konkurs z okazji dziesięciu lat kanału i ogólnie tutaj w tle macie kotka, który do nas przyszedł. Nie jest to mój kotek, tylko mm, mojego kuzyna młodszego, ale mieszkają niedaleko, także do nas przychodzi czasami i ma na imię Karmelek, także myślę, że czasami będziecie go widzieli na kanale. Tutaj akurat bawił się moimi włosami, ale tak to jest bardzo delikatny i nawet jak gryzie, podgryza właśnie tak dla zabawy, to wcale nie mocno, wiadomo, jest to kociak i nie chce mi zrobić krzywdy, a lubi się po prostu bawić, poprzytulać. Robimy dzisiaj unboxing paczki wygranej w konkursie u Śladami Psa. Wygraliśmy właśnie pierwsze miejsce w rozdaniu na dziesięć lat kanału, także oczywiście gratulujemy wytrwania tyle czasu. Oglądamy już naprawdę ten kanał od wielu lat i mogę Wam go z czystym sumieniem polecić. Filmy są bardzo ciekawe, różnorodne, widać właśnie mm, miłość do zwierząt, tą pasję, więc ja z chęcią oglądam. No i cieszę się bardzo, że mogłam wygrać również paczuszkę. Leżała tutaj w domku u mnie i czekała tydzień, dlatego że byłam na wyjeździe, ale już jestem i możemy zajrzeć do środka. E, tutaj na początku jest chyba liścik. Tak, tutaj mamy mm, karteczkę, nagroda w konkursie od Śladami Psa. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia o ani jednej rzeczy, która się tu znajduje, ale widzę na wierzchu tutaj coś e, dla mnie. Takie wafelki. Tutaj też jest lizaczek, także bardzo dziękuję. Takie niebieskie słodycze. I zaglądamy. O wow, co to jest? Mamy taką piękną zabaweczkę. Nie spodziewałam się, że dostaniemy jakąś. To jest taki groszek chowany w materiale. Chyba zawiązywany. Bardzo fajne. Jak widać, Lady się podoba. Także przesłodko wygląda. E, tutaj mam coś dla Frania i Kruszynki. I są to takie gałązki z hamsteak. Młode pędy leszczyny z marchwią. Uwielbiają moje zwierzaki po prostu. Dalej mamy takie serduszka z Vitapolu. E, jeszcze ich bodajże nie mieliśmy, bynajmniej nie kojarzę. E, mamy tutaj marchew, hmm, chyba pasternak i buraczek. Także wydaje mi się, że Franio będzie przeszczęśliwy i że mu posmakuje po prostu. O, tutaj mamy takie sandwicze z Tatrapet. Bardzo są fajne, moje psiaki je uwielbiają, także na pewno się przydadzą.
Tutaj widzę jeszcze taki pudding dla psa. Chyba zrobimy go, jego test, bo jestem ciekawa. Psiaki jeszcze nie jadły czegoś takiego. Jest on z firmy Animonda i smak to indyk, także ciekawie. O, widzę jeszcze więcej rzeczy tutaj dla mnie. E, cappuccino lodowe. Ciekawie. I tutaj jeszcze, ojejku, Milka Oreo. Naprawdę czuję się bardzo rozpieszczona w tym momencie. Kocham słodycze i to jeszcze takie pyszne. O, mamy kabanoski z Vitakraft. Psiaki je kochają i wiecie po prostu pewnie, jeśli oglądacie nasze filmy, że bardzo lubię tą formę przysmaków, bo się sprawdzają i jako przekąski, i na przykład do podzielenia na mniejsze elementy. Także też mm, bardzo dziękujemy oczywiście za wszystko. Tutaj również z Vitakraft takie mm, jakby mięsne kuleczki. Coś na podobę takich pulpecików. Są bardzo mięciutkie. Mają osiemdziesiąt gramów. Wydaje mi się, że psiaki też ich nie jadły, także będzie dużo nowych rzeczy na testy. I ostatnia rzecz w paczce e, to są takie y, twisterki. Również takie jakby sandwicze, tylko e, rolowane. O smaku kaczki. Także takie smaczki. Tej firmy chyba też nie mieliśmy. Tak prezentuje się cała zawartość paczki. Widać, jak ogonek tutaj Lady chodzi. I szczerze to spodziewałam się może, nie wiem, po jednej rzeczy dla każdego zwierzaka. A tutaj naprawdę dostaliśmy tyle paczek smaczków i tyle po prostu rzeczy. Jeszcze się kompletnie nie spodziewałam zabaweczki, która jest przepiękna. Zresztą sami pewnie możecie potwierdzić. I też jest mega dobrze wykonana. I taka nietypowa, no, jest bardzo ciekawa. Myślę, i jeszcze te y, drobiazgi dla mnie naprawdę bardzo mi miło. No i to właśnie pokazuje po prostu, że warto wspierać twórców, oglądać ich filmy. Oczywiście nie robię tego dla dostawania jakichś prezentów, no bo no nie miałam pojęcia, że będzie kiedyś taki koncert, taki konkurs, kiedy zaczynałam właśnie oglądać Ewę, ale po prostu no bardzo się cieszę, że mogłam dostać mm, od Ciebie taki prezent i bardzo to doceniam.
Que en paz descanse la reina. Celia Cruz. Azúcar. Mister Worldwide. A M K. Buddha. Looks like we got another one, dog.
Robimy w końcu dzisiaj jakiś test króliczo-gryzoniowy, bo bardzo dawno nie było. E, także mm, Franio i Kruszynka spróbują tych kuleczek z Joder Farm. E, są one właśnie przeznaczone tutaj dla takich zwierzaków. I nie wiem, czy będzie tutaj coś w języku polskim. O, nawet mamy. Także mamy tutaj kukurydzę, lucernę, buraki, marchew, kwiaty nagietka, węgiel i skrobie. Także skład jest spoko, mi się wydaje. No jestem ciekawa, czy posmakują. Ogólnie to te kuleczki strasznie ładnie pachną. E, wiadomo, po prostu takimi mm, no warzywkami, z których zostały zrobione. Także wzięłam buraczka i marchewkę. Akurat dla Kruszynki. Ona tutaj się nie może doczekać. Już dajemy jej na spróbowanie. Wzięła tutaj tą z buraczkiem. I jak widać, to sobie chyba zajada. Więc wygląda na to, jakby jej smakowało. Ok, a więc teraz czas na Frania. O, Franio nam tutaj przegryzł tą mm, kuleczkę. Więc możemy zobaczyć, jak to wygląda w środku. Już mu oddaję. Bardzo mu smakuje, jak widać. Tutaj dałam mu jeszcze te takie mm, z kończyną chyba, po prostu ziołowe. I również z buraczkiem. Także jak widać, to bardzo posmakowały. Ja już się będę z Wami żegnała. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, komentarze, subskrypcje. No i zachęcam Was do oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia!